Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was w kolejnym już materiale z gry, jaką jest Pokemon Fire Ash. I szczerze, jeszcze niedawno myślałem, że to jest ostatni odcinek z tej serii, ale napisaliście mi, że jest jeszcze jeden ciekawy, można powiedzieć, że taki event związany z walkami. No, z którego ja oczywiście skorzystam, a jakże. No ale dzisiaj, dzisiaj jeszcze zajmiemy się, słuchajcie, dokończeniem tych walk tutaj z bohaterami z mangi, bo została nam jeszcze generacja szósta i generacja siódma. Więc chyba dokładnie cztery walki, ale jeszcze się upewnimy. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jak będzie się podobać. Ja sobie sprawdzę mój team, tak, podleczony, wszystko ok, wszystko się zgadza. E, idziemy więc <clears throat> na górę tutaj, e, no i walki właśnie, tu wszyscy już byli, pierwsza gena, druga gena, trzecia gena, czwarta gena, piąta gena. E, i teraz X Y, nie ma żadnego Z, e, a myślałem szczerze, że będzie jakaś postać, która się nazywa Z, a jest Sun i Moon, też myślałem, że może jest Ultra Sun, Ultra Moon, ale nie. Tak więc, e, słuchajcie, generacja szósta, e, idziemy walczyć z X-em, to będzie pewnie facet, coś tak czuję. A to miejsce przypomina Geosenge Town, nie mam do tego pojęcia, co to jest, ale widzę Pinsira, pewnie z mega ewolucją. E, Gengar, o kurczę, kolejny Pokémon, który może posiadać mega ewolucję. Wiecie, szósta generacja słynie z mega ewolucji. E, tutaj nikogo nie ma. Manectric, tak, kolejny Pokémon, e, który ma mega evo. Charizard to samo, ja widzę tutaj same Pokémony z mega ewolucjami. E, I to może być jakiś tam większy znak, co nie? O, a tutaj jest e, nasz przeciwnik i widzę koło niego, no co prawda Chesnaught, okej, to jest starter, ale on nie ma Mega Evo, no ale starter z szóstej geny musiał być. No i Kangaskhan, czyli kolejny Pokémon z Mega Ewolucją. Ale oczywiście Mega Ewolucja może być tylko jedna, więc zobaczymy, kogo będzie miał nasz rywal. Porozmawiajmy z nim. Mam na imię X e, i spędziłem e, sporą część mojego życia e, tak sam z innymi, dlatego e, dostaniemy teraz tytuł Loner. Aha, czyli może, że sam był, wiecie, jakiś samotnik, może coś w tym stylu. Show me your skills standardową. O, jest i muzyka z tej generacji. No i przekonajmy się, zaczyna od Marisso. A Marisso, jak widać, jest to, słuchajcie, jego, jego starter. Dobrze. No to szybka zmiana. Zdecydowanie Air Slash najlepszy, bo cztery razy super efektywny. On oprócz typu roślinnego ma też typ e, walczący i widać, że to działa. E, dobrze. Elek. Dobra, Elek to pewnie od Manectrica, więc myślę, że e, czysto oczywiście elektryczny Pokémon, tak więc szybka zmiana. E, jest mega ewolucja. No ja ciekaw jestem, może, a może on, słuchajcie, ma jakieś specjalne zdolności, będzie miał kilka mega ewolucji, no oby nie. Ale Mega Manectric padł na luzie. Root. Yy, czekajcie, dobra, kogo on tam jeszcze miał? Tak sobie muszę pomyśleć.
Kangaskhana, no ale to w ogóle mi nie pasuje. Gengara, to, to też mi. Pinsira, ej, no nie wiem, nie mam bladego pojęcia, kogo on może wystawić. Yy, zmieńmy na Greninja. Niech zobaczy, że też mam Pokemona z szóstej geny, a jednak Pinsir. No dobra, on będzie miał, znaczy o ile będzie miał mega ewolucję, ale nie no, raczej nie będzie miał, no wątpię w to mocno. Użyj po prostu e, Scald. Ej, też, a nie, dobra, to, to ja mega, już, już się bałem, już się bałem przez chwilę, że to jego mega ring zadziałał, ale okej, już się przestałem bać. Łociek, panie, dobra, słuchajcie, walnął mnie rasa mocno. Ale dobrze, że już mu się mega ewolucję przynajmniej skończyłem. E, wiecie co? Zrobię taki epicki pojedynek. Pinsir zawsze był wrogiem z Heracrossem, wiadoma sprawa, ci co oglądali anime wiedzą. Dlatego też taka decyzja, a nie inna, żeby to Heracross załatwił tutaj Pinsira, świetnie. E, kto kolejny? Salame. Salame, Salame. E, od razu mi się kojarzy z Salamensem, ale on chyba tutaj nie miał. Znaczy Salamence też jest z Pokemonem z Mega Ewolucją, ale nie widziałem, żeby tam Salamence był. Szczerze nie wiem. Eee, wiecie co? Wyślijmy jego. Zobaczymy. Znowu Krookodile. A to Charizard jest. Okej. No też Smok, dobra, no najlepiej walnąć byłoby ze Stone Edge'a, ale nie trafiamy. A cios ognisty, no na szczęście trafia, ale nie jest za mocny. Dobra, tym razem nie ma szans, żeby Charizard przeżył. No sorry, to za mocne jest. Jeszcze skryta. Cios cztery razy super efektywny skryta, no tak można żyć. Kanga and Lil Kanga. Dobra, to jest na pewno Kangaskhan, ale co to za nazwa w ogóle? Kanga and Lil Kanda, nie wiem. Masakra, kto tak wymyślił taką ksywę dla Kangaskhana? Aż się nie mieści, aż się baguje wręcz. Ja cię kręcę, dobra, walnij go z Brick Breaka. Eee, <laughs> ho, padł na hita, cudownie. O i widzicie, to jest ten minus, jak ma się same Pokemony, można powiedzieć, pod mega ewolucję, tylko jeden z nich ma mega ewolucję. Garma, dobra, no to chyba Gengar mu chyba tylko został. A w sumie jeszcze ten Pokemon nie walczył, ale czy on się nada ze swoimi atakami? No tak w sumie średnio. E, dobra, dajmy, słuchajcie, Krokodyla, bo jeżeli to jest Gengar, a to jest Gengar, no to mamy Cruncha, więc dobra, Sceptile nie musi walczyć. E, dzisiaj Krookodile wymiata tutaj, wbija nawet kolejny poziom, świetnie. I trener X pokonany, nawet tego nie skomentował. To było dobre, tak myślę. No ja, ja też tak myślę, że to była dobra walka, zdecydowanie. Wracamy. E, no mało walk nam zostało, no ale jak jeszcze toczyć walki, to jeszcze teraz, jak była walka z X-em, to teraz pewnie z dziewczyną Y, tak, tak obstawiam. E, mówię, tutaj mangi absolutnie nie znam już z tych wyższych wydań, no ale dobra, Y. To miejsce przypomina Shalour City, ojejku, ja tego miasta w ogóle nie pamiętam. E, mamy Rhyhorna.
Tylko Rhyhorna bym się... No dobra, Rhyhorn to raczej nothing special bez ewolucji. Absol, o, no to już ciekawszy Pokémon też, który może mieć, e, oczywiście może mieć mega ewolucję. Sylveon, no jak mogłoby nie być Sylveona, dokładnie. Tu można wejść do tej jaskini? Pewnie nie. O, nie da, da się wejść na jaskinię. <laughs> Dobra, tutaj dalej nic ciekawego nie ma. Może jeszcze jakieś poksy poukrywane. Eee, no nie widzę, nie widzę. O dobra, tam jest nasza przeciwniczka. A tu jest jeszcze Xerneas. O kurczę, no to może mieć legendarnego Pokemona. A przy niej jest Greninja oraz Fletchinder. No aż dziwne, że jest Talonflame i Rhyhorn zwykły, no ale zobaczymy. Zagadajmy. Mam na imię Y. Spędziłam wiele godzin walcząc, aha, latając w powietrzu, trenując, żeby zostać Sky Trainerem, czyli takim, wiecie, od latających poksów. I teraz tytuł Flyera. No dobra. E, tak więc Sky Trainer Y. No proszę, tylko pięć Pokemonów, nie sześć. Przy czym pierwszy Fletchinder, więc wątpię, żeby on stanowił dla nas problem, ten jej Fletchi. Dobra, Fletchi załatwiony bez problemów. Wii, Wii, Wii. To jest pewnie, chodzi o to, że to jest, wiecie, ewolucja Eevee, Sylveon, tak, tak obstawiam. E, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, myślę, że można wystawić Sceptile'a w końcu. E, tak, jest to piękny Sylveonik. Aj, nie trafiamy z Iron Taila. Niedobrze, dobra, spróbuj jeszcze. Zmienia Pokemona. Oj, czy to jest dobra zmiana? No nie wiem, dawaj Energy Balla. Ej, jak to Y Mega Ring? Ej, co ona ma jakąś własną formę, słuchajcie. Jak... Greninja sam w sobie nie ma mega ewolucji. Czy to był taki, wiecie, aż Greninja, tylko nie wiem, to może był Y Greninja. Nie wiem, napiszcie mi, jak było w mandze, jeżeli ktoś z was się orientuje. Czy naprawdę ktoś posiadał też mega ewolucję Greninja? Bo ja myślałem, że to jest mega ewolucja, która tylko i wyłącznie występuje w anime i jest przypisana dla Asha. Dziwne to było. Mega dziwne, no ale dobra. Dobra, raz jeszcze Sylwionik. Zdziwiłem się i to mocno. Ej, dlaczego nie trafiamy? No dawaj, Sceptile, proszę cię. No i znowu zmiana. Tym razem na Raj, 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 Raj. Tak się chyba nazywa, dobra. Ona po prostu zmienia tak poksy, żeby chyba mój Sceptile wszystkich eliminował bez problemu, bo tak to wygląda. Dobra, raz jeszcze Sylveon, no może teraz go w końcu traf. Do trzech razy sztuka działa. Świetnie, stracił prawie całe życie, defense spada. Ciekawe, czy znowu zmieni. Nie, tym razem nie zmienia. Sceptile już rozwalił trzy poksy dzisiaj. Sol Sol. E, to jest oczywiście od Absola na pewno ksywka, no bo wątpię, żeby ktoś inny mógł mieć taką ksywkę jak nie Absol. Ale to już chyba jej ostatni Pokémon, ona chyba Xerneasa nie będzie miała przy sobie. Już chyba to jest piąty Pokémon, jeżeli się nie mylę. Mogę się mylić, ale...
No nie, nie miała. Xerneas tam gdzieś się pojawił. Może, nie wiem, może w mandze przez chwilę towarzyszył jej Xerneas, ale to tyle. E, któż to wie? Mm, tak, już czeka na kolejną walkę. Spoko. No trochę się zdziwiłem, bo spodziewałem się tego legendarnego Poxa, szczególnie, że już niektórzy trenerzy mieli te legendarne Poxy, co nie? No ale cóż, e, jednak niekoniecznie. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, w, zostały nam jeszcze dwa pojedynki z postaciami z mangi. E, I będzie to Sun i Moon, czyli Słońce i Księżyc, nawiązujące do siódmej generacji. Teraz już nie najnowszej, ale prawie najnowszej. Tak więc walka z Sun. Dobra, to miejsce przypomina mi Iki Town. No tutaj ten region to już trochę lepiej kojarzymy. Crabominable. Okej, to jest... Powiem szczerze, że trenowałem w jednej grze Crabominable i Pokémon niby fajny, ma mega fajny atak, ale biorąc pod uwagę średnie obrony i bardzo słabego speeda, no nie zawsze się za bardzo idzie go wykorzystać. O, a to jest Mimikyu, a Mimikyu to już akurat kozacki. O proszę, nawet jest Ultra Bestia z Takataka. Dobra, tutaj jeszcze tak kurczę Wishy-Washy. Okej, a Pokemony przy tym trenerze to Alolański miał oraz Incineroar. Okej, to może być ciekawa walka. Zobaczymy, mam na imię Sun. Ym... Co? Zawsze trenuję tak, żeby oszczędzać hajs? Co to w ogóle za tekst? Ym... Dobra, i dlatego da tytuł, jak go pokonamy, Savera. Show me your skills. Dobra, ciekawy tytuł. Ciekawy w ogóle zamysł. No proszę, postać tutaj trochę przypomina ten strój Asha z Aloli, tylko ma czarną czapkę, czarne spodenki, no dobra. I zaczyna od Senta. No tak, no jak Pokémon związany z hajsem, to oczywiście miał. Dobra, potraktujmy go z Thunderbolta. No gdyby to jeszcze był alolański Persian, a tutaj to tylko miał. O, a Pikachu w końcu wbił ten poziom. Ej, teraz dolar, no nie, co za ksywy. Nie wiem, kto może być dolarem, naprawdę. A, pff, wyślijmy Charizarda. Kto jest niby tym dolarem? O, proszę, on. A więc pojedynek dwóch Pokemonów ognistych. Kto będzie silniejszy, Charizard czy Incineroar? No, przeżyliśmy, on Sembera mnie bije, no naprawdę. Miej ty godność po prostu, używając takich ciosów na mnie. No to aż głupio, słuchajcie, aż głupio. Quarter. Nie wiem, Quarter, nie wiem. Nawet nie zawsze pamiętam poksy, które wcześniej zobaczyłem, że ma, a Quarter to jest... O, świetna zmiana. To jest Wishiwashi. Potraktujmy go prosto, szybko z Energy Balla. Przeżył, ale Water Gun, co to za ciosy? Co to za wyzwanie, kiedy oni używają na mnie najsłabszych ciosów typu ognistego i typu wodnego? No ludzie, szanujmy się. Jeszcze Wishiwashi nie przyjął tej formy, wiecie, połączonej z wielu tych Pokemonów. No dziwna ogólnie sprawa, dziwna. Franz. Kim, kimże on może być? Nie wiem, ale niech Krookodile wejdzie i się z nim rozprawi. A, to jest Mimikyu.
No, w sumie po prostu bijmy go z Earthquake'a. Ej, on nie ma nawet abilitki swojej. No nie no, bije mnie z Shadow Claw. San. Ten koleś nie wie, jak się walczy, tyle powiem wam. Aż mi głupio walczyć z nimi, głupio go pokonać. Bo ta walka jest słaba w tym momencie. Nie pamiętam, kogo on tam jeszcze gdzieś miał, ale został mu jeden Pokémon. A, wyślijmy, pokażmy mu potęgę Ash Greninja, co nie? A, no tak, Crabominable. On miał typ lodowy i walczący, z tego co pamiętam. Ale i tak go potraktujmy ze Skalda. Myślę, że to może wystarczyć, szczerze. A, nie wystarczyło, ale poparzenie zmniejszające atak. No, tak to tym Rock Smashem by nam trochę więcej zabrał. Ale i tak by nas nie załatwił. Kończ to tym pięknym ciosem. Jest jeszcze na końcu Lej. Kto dzisiaj jeszcze nie walczył? Stemi chyba dzisiaj nie walczył. Znaczy w tej walce oczywiście. A, no i dobra zmiana, bo to jest taka taka, chociaż na niego... On ma świetną obronę, ale jest na pewno Pokemonem. On jest chyba kamień stal, więc cztery razy super efektywnie od Brick Breaka. Choćby miał dobrą obronę, to nie ma prawa tego przetrwać. Super. Pokémon Trainer Sun, jak widzicie, pokonany. Ym... Aha, że, że co, jeżeli kiedyś będę miał robotę, żeby zadzwonić do niego? Aha, że też by, wiecie, poszedł pracować pewnie, chciałby dorobić troszeczkę. Nie wiem, ej, naprawdę stworzyli postać z mangi, której zależy bardziej na hajsie? Nie wiem, nie, nie czytam mangi Pokemona, ale z-, aż zaciekawiłem się. Naprawdę zrobili takiego, wiecie, no typa, który myśli tylko o kasie. No dziwna sprawa, dziwna. No ale dobra, niech, niech będzie. Została nam, słuchajcie, ostatnia walka. Tym razem jest to walka z Moon. No obstawiam, że skoro Sun to był facet, to Moon to będzie dziewczyna. A to miejsce przypomina Ether Paradise. O proszę. <clears throat> Tak, jest tam przeciwniczka. Mamy tutaj Charjabuga. Okej. Oprócz Charjabuga jest również kolejny Pokémon, który do końca nie wyewoluował, czyli Dartrix. Um, jest Alolański Muk. Okej, już trochę lepiej. O nie, serio, przez przypadek się cofnąłem. Dobra, raz jeszcze. Kurczę, już jakieś bugi. Ej, tylko pięć Pokemonów widzę. Znaczy, no bo te, ten Muk to jest trzy. No i przy niej jest jeszcze, słuchajcie, kto to jest? A to jest Mera, nie? Jejku, z daleka bym nie poznał. I w ogóle Rotom Dex. Aha, który nam mówi, że nigdy nie pokonasz Moon. Pff, coś czuję, że z zamkniętymi oczami to wyjdzie. Ej, nie wiem, czy ten Rotom Dex będzie walczył, bo jeżeli nie, to będzie miał tylko cztery Pokemony, trochę mało. Dziwne, dziwne, naprawdę. Mam na imię Moon. Ym... Jest okej. Czyli co, pewnie będzie w trakcie walki leczyć się, biorąc pod uwagę, że tym się specjalizuje, wiecie, w miksturkach leczących. No i da tytuł Miksera.
Naprawdę, tak, tytuł Miksera, tego potrzebowałem od życia. Ej, ona ma naprawdę tylko cztery Pokemony. No na końcu spodziewałem się czegoś większego, czegoś lepszego. Wiem, że Thunderbolt not very effective, ale nie chcę zmieniać Poxa. No naprawdę, String Shot, Chargeback, weź ty, nie kompromituj się. No tak właściwie Moon niech się nie kompromituje, Dartrix. Myślę, że na tego Pokemona to wyślijmy Charizarda, niech pokaże, co myśli o tym Dartrixie. Miotacz ognia, proszę. No, i tak to powinno wyglądać. I tak to właśnie powinno wyglądać. Potem Merani. Merani ma typy trujący i wodny. Mimo tego, że to Pokémon jest wodny, oczywiście wodnego typu, to i tak daje jego i po prostu przywal z Earthquake'a. I tak myślę, że jesteś szybszy, bo jesteś i silniejszy. Jak widać, to działa. No i na końcu Muk. Muk będzie miał typ, czekajcie, bo on ma, też ma dalej typ trujący, co nie? Ale jeszcze ma typ e, Fair. To zostawmy, to zostawmy, czemu nie? Jejku, on wręcz chyba albo lewituje, albo jakby skakał, tak to wygląda. Potraktuj go z Earthquake'a, proszę. No nie, no ta walka była tak easy, że nie mam pytań. E, w ogóle myślałem, że będziesz leczyć Poxy, ale nawet nie miała kiedy ich leczyć, taka prawda. No tylko Chargebaga mogła. Ehm, I co mi powiesz, Rotom Dex? O, a ten dalej, nigdy nie pokonasz Moon. Pff. Jak widać, było to tak proste, że nawet nie mam pytań. No i słuchajcie, rozegraliśmy pojedynki z wszystkimi. Eee, jejku, już się coś baguje. Teoretycznie pewnie mógłbym walczyć jeszcze raz. To jest w ogóle dobre miejsce, żeby sobie trochę trenować z innymi trenerami. Eee, a czy coś dostaniemy za to, że udało się wygrać z nimi wszystkimi? W ogóle mogę zagadać do tych książek. Co to jest? Gary, Sandgem Town, Paul, Paul, Snowpoint City, Barry Twinleaf Town, Alain Frost Cavern, Sawyer Lumiose City. Ej, ludzie, czy te książki nie mówią mi, gdzie mogę e, toczyć rewanże z niektórymi trenerami? No na przykład z Tracy mogłem toczyć rewanż w Pallet Town. Z May, Don i Iris, Cilan, Clemont, Serena. Ej, teoretycznie to ja mogę jeszcze, słuchajcie, bo... Dobra, powiem wam, co chciałem zrobić. Okazało się, daliście mi fajne informacje, że jest możliwość walczyć tak jakby... Z, że Ash może walczyć z samym Ashem. Dokładnie, niektórzy pewnie myślą teraz, że jakieś masło maślane. Ale o to chodzi, że mogę toczyć walkę z Ashem z różnych regionów. Czyli przykładowo z Ashem, który był w Kanto, czy będzie miał tylko Pokemony tam, wiecie, typu Bulbasaur, Squirtle, Charizard, Pikachu. E, mogę walczyć z takim, w którym był na przykład w Johto, czyli pewnie będzie miał jakiegoś tam Heracrossa, Totodile'a i ogólnie walczyć z Ashem z wszystkich siedmiu regionów. No ale teraz wyszło, że nie tylko. Ej, a Tracy, czy z tobą mogę jeszcze walczyć, jakbym chciał? Aha, mogę, czyli z nim mogę walczyć co jakiś czas, sobie toczyć pojedynki. No dobra, z tobą już zawalczę, ale ciebie już kiedyś rozwaliłem. Wychodzi na to, słuchajcie, ja sobie chyba zrobię rozpiskę. E, rozpiskę, rozpiskę tutaj e, trenerów, z którymi Ash może walczyć, bo fajnie byłoby teraz powrócić i zawalczyć sobie z naszymi towarzyszami, czyli przykładowo, wiecie, no, z tymi, którzy podróżowali też dużo z Ashem, no to prawda Paul czy tam Gary może i nie, ale cała reszta już jak najbardziej tak. Ja myślę, że to jest bardzo fajny pomysł jeszcze teraz na zakończenie serii. Bo poczekajcie, tak, tutaj byli towarzysze Asha, Misty, Brock, Tracy, May, Don, Iris, Cilan, Clemont, Serena. Dobra, wszyscy są. Natomiast tutaj mamy Gary'ego, czy tutaj są chyba rywale? Gary, Paul, Barry, Alan, Sawyer. Tak, tu są rywale. Wydaje mi się, że to jest szansa na rewanż z nimi. Zobaczymy. Być może ogarniemy sobie to już w kolejnym odcinku, a te walki z innymi, powiedzmy, że reinkarnacjami Asha zostawimy na kiedy indziej. W każdym razie, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek, mimo tego, że trochę krótszy, podobał wam się, ale jak widać jest jeszcze sporo do zrobienia, tak więc nie zapomnijcie zostawić oczywiście łapki w górę, jeżeli się podobało. Subskrybujcie kanał, a my widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale, tak więc to tyle na dziś. Cześć i czołem i na razie. Hej!